Cześć. Dzisiaj chciałem pokazać, w jaki sposób można odwoływać się tak naprawdę do dowolnego kroku innego zapytania, bo często robimy jakieś operacje na jakimś źródle, przekształcamy je w jakiś sposób, a potem chcielibyśmy odwołać się nie do ostatniego kroku tych wszystkich transformacji, tylko do dowolnego innego. Ja może pokażę na przykładzie, bo tutaj mam trzy jakieś proste tabelki, gdzie mam ID człowieka, jego imię, nazwisko i datę urodzenia. I na takim zestawie informacji zrobiłem jakąś krótką, przykładową transformację tego. Najpierw dograłem do ID pracownika jego imię, nazwisko, potem datę urodzenia. No wszystko po to, żeby tutaj nagrało się ileś kroków i żeby na końcu jakiś tam efekt dostać. Na końcu, powiedzmy, to zadanie wymagało osiągnięcia jakiegoś rezultatu w formie tabelki, no, która u mnie ma tutaj po prostu dwie kolumny. Natomiast chciałbym, żeby te same dane były wykorzystane też do innego celu, ale chciałbym, żeby te same dane były wykorzystane nie na tym ostatnim kroku, czyli ta ostatnia tabelka, gdzie mam tylko imię i nazwisko, ale na przykład dane, które znajdują się w tym kroku, albo o nie, o w tym, tak, gdzie tych nazwisk mam trochę więcej, tak, albo jeszcze mam jakieś dane, które nagle zniknęły mi w tym ostatnim zapytaniu, bo w tym ostatnim zapytaniu nie mam na przykład tych numerów ID. I normalnie to bym pewnie zrobił tak, że musiałbym skopiować sobie to całe zapytanie, tak, czyli duplikuj, wywalił te wszystkie kroki od rozwinięto w dół i coś sobie dalej na tym robił, dlatego że no tylko w taki sposób, tak powiedzmy domyślnie jestem w stanie odwołać się do takiego jakiegoś środkowego albo no któregokolwiek z tych kroków, no bo normalnie jakbym chciał się odwołać do tego zapytania pracownicy, no to odwołam się tylko do tego ostatniego kroku, który to został wykonany, czyli jak sobie kliknę prawym odwołaj, no to będę miał tylko ten ostatni krok, ale nie o to mi chodzi. I to, co powiedziałem wcześniej, że najczęściej wykonywanym operacją, kiedy chce się wykorzystać powiedzmy ten środkowy krok, rozwinięty element, tam coś, no to klikam sobie prawy guzik, duplikuj i mam dokładnie te same kroki, ale że nie chcę tych trzech ostatnich, tylko ten, no to po prostu kasuję wszystkie do końca i jakby mam to, co chciałem, tak? No bo odwołuję się do, powiedzmy, nie odwołuję się już teraz do ostatniego kroku w tym zapytaniu, tylko jakby dubluję te wszystkie kroki, tutaj te cztery i dopiero sobie robię coś innego. Natomiast ja chciałem pokazać, w jaki sposób można bez takiego dublowania tego zapytania, bo tutaj mogą być czasem bardzo skomplikowane operacje i jeśli to jest jakiś złożony model, no to nam się to po prostu o wiele dłużej będzie odświeżało i będzie zajmowało czas. Natomiast jest sposób, który pozwoli nam odwołać się w zasadzie do dowolnego kroku, dowolnego zapytania, tylko trzeba to odpowiednio zapisać i trzeba wiedzieć o tym, że do takiego ostatniego zapytania ja mogę sobie dopisać, tak powiedzmy w pamięci, tabelę, która jest wyświetlana na dowolnym z tych etapów, czyli powiedzmy na tym etapie rozwinięto element pracownicy. Ja sobie skopiuję tą nazwę, bo to będzie ważne i to dopisywanie takiej powiedzmy wirtualnej tabelki, która będzie pochodziła z innego kroku, odbywa się tak, że muszę te powiedzmy dane no, domyślne, te, które chcę użyć, umieścić w takiej powiedzmy, nie wiem, kontenerze, chmurze metadanych. I to się zapisuje w taki sposób, że bez przecinka, bez niczego, po tym ostatnim kroku piszę tak, że to jest meta, otwieram nawias kwadratowy i teraz nadaję tym danym powiedzmy jakąś zmienną, niech to będą po prostu dane i piszę, że mnie interesuje krok. On się tutaj zacznie podpowiadać, to był ten krok rozwinięto. Zaraz, jeśli to nie będzie ten krok, to po prostu go podmienimy. Zaraz zobaczymy, czy to nam wskoczy. No, tu się nic nie zmieniło, bo jakby wynikiem tych wszystkich działań jest ta tabelka, ale w pamięci jest utrzymywany ten krok rozwinięty element pracownicy. Zobaczymy, co tutaj będzie. O, to jest taka tabelka, tak, która mówi nam o jakimś tam etapie transformacji. Teraz wystarczy, że teraz stworzę sobie kolejne puste zapytanie albo, no właśnie, puste zapytanie, czyli nowe zapytanie, inne źródła i tutaj jest puste. I w tym nowym zapytaniu użyję formuły, która nam teraz wydobędzie te dane z tej chmurki, te wirtualne dane właśnie no, korzystając z funkcji, która nazywa się value, która się nazywa meta value. I teraz wystarczy, teraz tylko trzeba uważać na te, dobra, wszystko mi dobrze zapisał. I teraz powiem tak, że mnie interesują ten krok pracownicy, no właściwie to zapytanie pracownicy ID, czy zacznę sobie pisać pracownicy ID i właściwie zaraz zobaczymy, co nam tutaj wyskoczy. No i wyskoczyła nam tabelka, no powiedzmy tabelka i teraz co będzie w tej tabelce? Będzie ta tabelka, zwróćcie uwagę, to są właśnie dokładnie te trzy kolumny, o które nam chodziło w tym kroku. Zaraz zobaczymy, powrócimy sobie do tego kroku.
Rozwinięty element pracownicy. Oto był ten krok, tak? Zobaczmy to jeszcze raz. Podejrzyjmy, czy to ten krok, który nam wyskoczył i to jest, aha, nie, to był ten krok. To tutaj rozwinięto w takim razie DOB to było to. No ale dobra, zamieńmy sobie ten krok, żebyśmy mieli dokładnie to, co chcieliśmy tutaj w tym ostatnim kroku dane meta. Zamieńmy sobie o ten rozwinięty element na ten inny krok. I teraz tu się oczywiście nic nie zmieni, ale teraz sobie podejrzymy, że tutaj mamy 6 wierszy i mamy w nim ID, imię, nazwisko. Teraz zobaczmy, co będziemy mieli w tym. I teraz podejrzymy sobie tabelkę i mamy jeszcze, no nie wiem, ile to jest, powiedzmy 6 wierszy, nie będę ich zliczał, ale teraz wystarczy, że tutaj na końcu powiem, że interesują nas te informacje, które są w polu dane. Jeśli tak to zapiszę, no to wtedy już mam dokładnie ten krok, który sobie wyznaczyłem w tym moim ostatnim kroku pracownicy. Tak, tutaj meta, wstawiłem ten, no powiedzmy słowo klucz meta, mówiące, a teraz przechowuj jeszcze oprócz tych danych, które tu widać, przechowuj w pamięci dane z kroku X. No i tutaj na razie umieściłem ten rozwinięty element pracownicy IM i to było to, a tutaj po prostu odniosłem się do zapytania pracownicy i powiedziałem, a teraz z tego ostatniego kroku z zapytania pracownicy wyciągnij nie te dane, które tu są wyświetlane, tak, te dwie kolumny, tylko te dane, które zostały zapisane w chmurze z tego kroku pracownicy IM, czyli weź te dane z trzech kolumn i sześciu wierszy. Tak, i w ten sposób idealnie mamy to, co chcieliśmy, odwołujemy się w ten sposób no, do dowolnego kroku w dowolnym zapytaniu tak naprawdę. Nie musimy tych kroków ani no, dublować, nie musimy kasować, nie musimy odtwarzać tych wszystkich operacji, które normalnie byśmy robili, klikając tutaj duplikuj i potem kasowanie kroków i tak dalej. Ja myślę, że to jest super przydatne. Trzeba by sprawdzić, jak to działa na jakichś dużych zestawach danych, no bo oczywiście to jest do przetestowania, ale uważam, że to jest super sposób do korzystania z danych, które chcemy przetworzyć na kilka różnych sposobów. Najpierw na jeden sposób, ale potem na jakiś inny sposób i to nie do końca korzystając z tego ostatniego kroku, tylko gdzieś ze środka. Myślę, że to jest przydatne i do wykorzystania naprawdę w wielu, wielu sytuacjach. Powodzenia.